Tak jak obiecałem, raz w tygodniu będę opowiadał o jakimś ciekawym wypadku. Dzisiaj wypadek w gospodarstwie rolnym. Zapraszam.
Prawie codziennik BHP. Prawie codzienna dawka informacji BHP dla każdego. Poświęć parę minut na to, aby w przyszłości uchronić swoje zdrowie i życie. Pamiętaj, żyj i pracuj bezpiecznie.
Sytuacja miała miejsce kilka lat temu. Dostałem telefon z jednego z gospodarstw rolnych, że doszło u nich do wypadku i powołany przez nich zespół powypadkowy nie został przyjęty przez poszkodowanego. Firma ta miała swojego BHP-owca, ale niestety ten BHP-owiec nie mógł przebić się przez poszkodowanego i przez roszczenia, które już pojawiły się na samym początku. BHP-owiec odwiedził poszkodowanego w szpitalu. Poszkodowany powiedział, że nie będzie rozmawiał z tym BHP-owcem, ponieważ pracuje on w tym gospodarstwie i z tym pracodawcą i może dojść do jakichś przekłamań w protokole. Wtedy firma zgłosiła się do mnie jako do osoby bezstronnej. Jak doszło do wypadku? Z ustalenia okoliczności i przyczyn wypadku wyszło mi, że wypadek miał miejsce wczesną wiosną. Wysiane na polu zboże miało już wtedy około 5, może 7 centymetrów. Rano, w dniu wypadku, właściciel przedsiębiorstwa polecił pracownikowi, który później był poszkodowany, żeby wziął ładowarkę teleskopową i wraz z dwójką stażystów pojechał na pole, żeby usunąć z niego kamienie. Z przeprowadzonego postępowania wynikało, iż pracownik, który został skierowany do pracy na tym pojeździe, miał uprawnienia na wózki widłowe, a nie na ładowarkę teleskopową. Dodatkowo okazało się, że w badaniach lekarskich, które były zrobione, miał wpisane, iż nie powinien kierować pojazdami. Przeszedł oczywiście instruktaż ogólny i stanowiskowy i rano pracodawca zwrócił jeszcze uwagę na to, że gdy będzie jechał tą ładowarką teleskopową, żeby robił to powoli. Ci młodzi ludzie, bo byli to bardzo młodzi ludzie, pojechali na pole. Pracownik, który później był poszkodowany, wsiadł, był cały czas operatorem, a ci dwaj młodzi chłopcy siedzieli w łyżce i rozglądali się, czy widać kamienie. On przejeżdżał po polu, oni po prostu wypatrywali tych kamieni. Jak widzieli ten kamień, to schodzili i wrzucali go na tą łyżkę. W pewnym momencie okazało się, że oni mijają, jakby nie widzą tych wszystkich kamieni, nie wiedzą jak patrzeć, może brak doświadczenia i Osoba, która później była poszkodowana, wpadła na pomysł, że to ona wsiądzie do tej łyżki. Wtedy padło pytanie do młodych ludzi, czy potraficie jeździć tą ładowarką. Jeden powiedział, że tak, bo jego tata taką ma i wsiadł i zaczął kierować, a w łyżce siedział w tym momencie poszkodowany pracownik, który uległ wypadkowi wraz z drugim chłopcem, praktykantem. Dodam jeszcze, że pole nie było zbyt równe, pełno pagórków. Pracownicy jechali pod górę i pracownik, który był później poszkodowany, ponaglał tego młodego, żeby jechał szybciej. Młody wjechał na górę i gdy zjeżdżał na dole, nie zauważył poprzecznej wyrwy, którą zrobiła woda podczas deszczu. Gdy był pagórek, to pływająca woda wyrwała wyrwę w ziemi, zrobiła wyrwę w ziemi. Ładowarka teleskopowa, która zjeżdżała w dół, wpadła kołami w tą wyrwę, przednimi kołami. I w związku z tym, że miała wyciągnięty wysięgnik, na którym była łyżka o kilka metrów, w momencie, gdy wpadła i bujnęło, i osoby, które były na łyżce, zostały wyrzucone z tej łyżki. Dodatkowo młody chłopak, który był praktykantem, spadł w jedną stronę i to go uratowało. A pracownik, który został poszkodowany, poleciał do przodu i ładowarka przejechała po nim w okolicach jego miednicy. Co wymyślili ci pracownicy, żeby nie mówić na początku o tym, że doszło do wypadku? Wpadli oni na pomysł, że wezmą jeden z dużych kamieni, zakopią go częściowo na tym polu i powiedzą szefowi, że ten, który został przejechany, to on nie został przejechany, tylko próbował go podnieść i coś mu strzeliło w kręgosłupie. Zakopali go i tak zrobili, ale później z wyników badań wyszło, że miednica jest zmiażdżona, także pierwsza ich wersja niestety nie została przyjęta <laughs> przez zespół powypadkowy. Podczas rozmowy powiedzieli mi, jak do tego doszło i jak poszkodowany został wyrzucony z łyżki. No i teraz tak. Czyja była wina w tym momencie, jeżeli mówimy o wypadek? Na pewno pracodawca złamał kilka zasad. Po pierwsze, dopuścił do pracy osobę, która nie miała uprawnień do kierowania tym pojazdem. No ale w tym momencie, gdy doszło do wypadku, ona nie kierowała. Czyli nie można powiedzieć, że przyczyną wypadku był brak uprawnień. Po drugie, osoba ta nie powinna w ogóle kierować, ponieważ lekarz zabronił. Wpisał to nawet jako ograniczenie na badaniach lekarskich. No ale tak jak w przypadku pierwszym, ta osoba w tym momencie nie kierowała tym pojazdem.
Czyli można powiedzieć, że wypadek spowodowały osoby trzecie, a ta osoba, która uległa, była tylko poszkodowanym na skutek działania osób działających z zewnątrz. Oczywiście złamała ona przepisy BHP, ponieważ przepisy wprost mówią o tym, że w łyżce takiego pojazdu nie wolno przewozić osób. Wpisana została też wina poszkodowanego, aczkolwiek nie była to wyłącznie jego wina i w tym momencie wypadek był tak jakby skutkiem ciągu różnych zdarzeń, czyli młoda osoba bez doświadczenia jakichkolwiek uprawnień kierowała, a on złamał przepisy i wsiadł do łyżki, z której został wyrzucony. Nie wiem, jak to się dalej potoczyło. Nie miałem żadnego wezwania do inspekcji ani prokuratury, mimo tego, że wypadek był zgłoszony jako wypadek ciężki. Aczkolwiek pamiętajcie o jednej rzeczy. Mówi się o tym, że jeżeli jest wina pracownika, to ZUS nie płaci odszkodowania, tego z uszczerbku na zdrowiu, ani nie płaci 100% zwolnienia lekarskiego. Ale pamiętajcie, że ta wina musi być wyłączna, a w tym momencie nie była to wyłączna wina, tylko na to złożyły się dwie winy. Wina poszkodowanego, który nie zachował zasad BHP, bo jechał w łyżce, i wina praktykanta, który bez uprawnień kierował pojazdem, którym nie powinien i robił to w sposób niezbyt bezpieczny. To tyle. To jeden z takich przykładów, gdzie trzeba bardzo wnikliwie znać przepisy, żeby opisać ten wypadek dobrze, żeby nikomu nie zrobić krzywdy w papierach, bo już krzywdę zrobił sobie sam, nie przestrzegając zasad BHP. Życzę wszystkim miłej, bezpiecznej i dobrze płatnej pracy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.